Ponownie, jak w poniedziałki.
Cześć,
Jak w poniedziałki o 19.
cześć, witam.
I słuchaj, pogadamy o DIP, czyli tego bota, którego kreujesz. Te osoby, które z nami już są od jakiegoś czasu, to wiedzą, co robisz. To jest kupowanie na takich pracujesz nad nim od ponad roku, pracuje nad nim zespół programistów, to jest już testowane przez kilkaset osób, które to faktycznie w czasie zarabiają. No i pokaż mi kolejne funkcje, chciałbym tutaj, jak mogę z tego korzystać.
Dobrze, najpierw wytłumaczę, czym w ogóle jest to narzędzie dla osób, które nie wiedzą, o czym rozmawiamy. BUY the DIP jest narzędziem, które ma służyć do kupowania mocnych, nagłych spadków bez blokady kapitału, czyli mając na przykład 1000 dolarów, można mieć na 300 altcoinach zlecenie zakupu na każdym wartości 1000 dolarów. Oczywiście zrealizowane zostanie jedno zlecenie, to które wydarzy się pierwsze, które będzie najmocniejsze, czy tam najszybsze. I tutaj nie chodzi o to, że zlecenie jest sztywne, że ustawiam jakiś poziom, tylko chodzi o siłę spadku i wielkość tego spadku określoną w czasie. Mam tutaj taki gotowy screen, szybko wytłumaczę, na czym to polega. Przyjmijmy, mamy tutaj 8% spadek w ciągu 15 minut. Czyli co? Czyli jeśli ustawimy sobie w BUY the DIP, aby kupowała spadek powyżej 8%, czy tam powyżej 7% w czasie krótszym niż 15 minut, to tak jak tutaj widzimy, taka świeczka po takim spadku dopiero zostanie dokonany zakup. Mogłyby to być mniejsze świeczki, takie jak tutaj, one by mogły spadać nawet o 50%, zakup wtedy nie zostanie dokonany, muszą zostać spełnione warunki wielkości tej świeczki. Nie stoi na przeszkodzie, żeby ustawić sobie na przykład minus 90% w ciągu 10 minut i jeśli nawet raz w roku się wydarzy taka sytuacja, to ten altcoin zostanie kupiony. Możemy śledzić wszystkie altcoiny. Czas odświeżenia to 1 sekunda, czyli w ciągu sekundy wszystkie naraz altcoiny sprawdzamy i liczymy ich ceny i dokonujemy zakupu, jeśli jest taka potrzeba, jeśli warunki zostały spełnione. A co najlepsze, możemy tych ustawień mieć kilka, dokładnie na ten moment 6, dlatego możemy mieć jedną na przykład na te 90%, ale do tego inne pod mniejsze knoty spadkowe, żeby sobie tak powiedzmy tradowało. Inne pod jakiegoś ulubionego altcoina, gdzie powiedzmy grając bez stop lossa można sobie zbierać każdą większą taką na przykład strzałkę spadkową każdego altcoina, czy to będzie Dogecoin, czy ktoś tam będzie chciał XRP na każdym dumpie łapać, to sobie ustawia i to sobie działa w tle. Nie blokuje żadnego naszego kapitału, co najważniejsze, nie przechowujemy żadnych środków, wszystkie środki pieniężne są na Binance.
My po prostu Binance zezwala nam na to, żebyśmy mogli dokonywać transakcji. Nie przetrzymujemy nigdy środków, środki są w pełni bezpieczne, nie da się ich wypłacać. Takie przykładowe działania, jak to jest no, przy minus 8% spadku 15 minut, można ustawić sobie od razu sprzedaż, na przykład przy 4,5% zysku, tak w połowie. Z reguły, tak z doświadczenia wiem, że takie mocne spadki często odbijają tak o te 40% od spadku, czyli tak no powiedzmy mamy tu minus 8%, no tutaj mamy ponad 50% odbicie od tej świeczki, no ale jak widzimy, spadek był dużo wcześniej. Tylko tą jedną świeczkę. Przykład na większym takim, gdybyśmy szukali spadku minus 20% w czasie krótszym niż 15 minut, no to tu mamy spadek 22% na jednej świeczce 15-minutowej. Czyli my szukamy 15-minutowych, możemy minutową, możemy 30-minutową świeczkę szukać. I tak jak tu na przykład realizowany zysk 10%. Wszystko tutaj oczywiście hipotetycznie pokazuję, jak to działa. To jest dla osób, które nie wiedzą, czym jest BUY the DIP, a dzisiejszy live będzie o tym, o dwóch dodatkowych funkcjach, opóźnieniu zakupu i co to daje, co zyskujemy dzięki opóźnieniu zakupu. Teraz przejdę do innych screenów. Powinien już być widoczny screen. Widzisz, Julian, czy nie? O, coś chyba jakiś problem tu jest. Okay.
Tak, widzimy, widzimy.
Dobra. I tutaj taki przykład, czym jest opóźnienie. Opóźnienie, mamy jedno takie okienko, na końcu pokażę, jak to wygląda od strony użytkownika. Mamy okienko, mamy tutaj na przykład teraz świeczki, szukamy 5-minutowe. To są 5-minutowe świeczki. I tutaj mamy spadek, który jest, powiedzmy, szukamy spadku o więcej niż 5% w ciągu 10 minut, czyli mniejszym niż 10 minut, czyli tu mamy jedna świeczka 5-minutowa, druga 5-minutowa, jest spadek ponad 5%, dokonuję zakupu. Ale co będzie, jeśli spadek poleci niżej, tak? No to oczywiście generuje jakąś tam stratę. Mamy opcję stop lossa, która powiedzmy na te 2% zadziała, czyli wiadomo, nie ma idealnej i skutecznej metody. Spadek może być dużo większy niż to, co wpiszemy w ustawieniach, ale mamy taką opcję opóźnienia zakupu, czyli spadek jest o ten 5% i narzędzie w przypadku zakup, jeśli cena po 5 minutach będzie niżej niż docelowy 5% spadku. Czyli ustawiamy sobie 5 minut jeszcze opóźnienia, czyli czeka 5 minut. Jeśli po 5 minutach cena wróci tu wyżej, zakup nie zostanie dokonany, ale jeśli po 5 minutach cena będzie tutaj równa lub poniżej docelowego spadku, to zakup zostanie dokonany. To jest o tyle fajne, że możemy szukać 5% spadku, a może polecieć spadek w te 10 minut i za następne 5 minut spadek może polecieć o 20% i zostanie kupione sporo, sporo niżej niż niż spadek, którego szukamy.
Nazywa
Także to jest opóźnienie zakupu, opóźnienie w zakupie. Można ustawić tam na 30 sekund, można ustawić 10 minut. Jest to bardzo fajna funkcja, bo po prostu daje nam to tak, nic na tym nie tracimy, poza tym, że rzadziej może dokonany zostać zakup, bo w przypadku tutaj w tym przykładzie mamy tu nasz ten 5-minutowa świeczka jest tutaj, więc powiedzmy tutaj miałby być dokonany zakup, ale czeka aplikacja 5 minut i jest tutaj ta albo ta świeczka kupi gdzieś niżej, czyli trochę zyskujemy. Oczywiście jeśli by zeszło niżej, to zyskujemy jeszcze więcej. Zyskujemy na zasadzie, że kupujemy taniej niż ma możliwość. Jeśli by w tym momencie tutaj odbiło i cena wróciła powyżej tych średnich, to nie będzie dokonany zakup, czyli ta metoda ma tą wadę, że po prostu rzadziej może dokonać zakupu, ale jest spora szansa, że na przykład szukając spadku 5% możemy złapać spadek nawet 20%, gdzie bez opóźnienia zakupu, jeśli coś szukamy spadku 5%, a spadek będzie 10% i mamy stop lossa na minus 5%, no to wejdzie nam stop loss. I tutaj płynnie teraz przechodzimy do tematu opóźnienia stop lossa, co jest też następną opcją, którą chciałbym właśnie przedstawić. Pokażę to zaraz w formie screena. Dobra, widzimy. Mamy tutaj krótki interwał czasowy, powiedzmy tu jest jednominutowy, świeczka jednominutowa, szukamy spadku o tam 3-4% w czasie krótszym niż minuta. Mamy tutaj taki spadek. No tylko co jeśli byśmy w tym momencie szukali przy jednominutowym spadku spadek 2%, a stop loss mieli na 2%. No to mamy tutaj tak, tutaj zakup i tutaj aktywuje się nam stop loss. Coś, czego nikt nie lubi, tak? No, a często się niestety zdarza, że no stop loss, wchodzi stop loss i cena odbija. My mamy opóźnienie o stop loss o minutę, które dzięki temu nie aktywuje nam stop lossa od razu po zakupie, tylko poczeka sobie minutę.
Czyli jest zakup i dopiero po minucie tutaj mamy na przykład cena wynosi tutaj i dopiero ustawia od 2% poniżej tej ceny, czyli gdzieś pewnie tutaj by to wtedy było i widzimy, że ten stop loss wtedy wytrzymuje. To jest o tyle fajne, że często są takie świeczki, które trwają powiedzmy, nie wiem, 5 sekund, ale spadają o 30%, 40%. Opóźniając tego stop lossa o minutę, szukając spadku o 5% do 10%, nie unikamy sytuacji, że taka sekundowa wycinka nam dokona zakupu i od razu sprzeda za chwilę po stop lossie. Dlatego bardzo fajna funkcja, to jest tak skierowane do użytkowników, żeby już sobie mogli testować te funkcje. Naprawdę to narzędzie to jest pierwsze narzędzie tego typu na świecie. Musimy testować wszystkie ustawienia sami na rynku rzeczywistym. Nie da się zrobić takiego backtestu, ponieważ opóźnienia wtedy chyba są 10-sekundowe, więc musimy wszystko robić w czasie rzeczywistym. Tych opcji mamy 24. Będziemy co live'a jakąś taką funkcję, będę się starał jedną czy dwie opisywać, zależy od skomplikowania, ile czasu będzie to zajmować. No i to tak, myślę, że zawsze, żeby to było przystępne dla początkujących osób, ale też żeby zaawansowani, bo nie każdy rozumie funkcję. Mi się łatwo mówi, bo ja jestem twórcą, pośrednio sam wymyślałem te opcje, więc wiem, co one robią, do czego służą, jakie mogą być zalety i wady tych funkcji, a myślę, że tymi filmikami pomogę zrozumieć to dużej części użytkowników. Jeśli ktoś by miał, jeśli ktoś by miał jakieś pytania, no to proszę, teraz można pytać.
Są jeszcze z waszej strony jakieś pytania, to będą odpowiedzi. Dostęp do tego bota jest przez MaxData, MaxData App. Jak wejdziecie na MaxData, możesz pokazać, chodzi jeszcze, jak się go ustawia, tego bota.
Ja pokażę tutaj teraz tą opcję, na przykład tutaj mamy 10 minut, szukamy 10 minut tutaj w świeczki 5% spadku. Co to oznacza? W czasie krótszym niż 10 minut musi coś spaść o więcej niż 5%. Czyli jeśli w 11 minut spadnie coś o 6%, to nie zostanie zakupione. Albo tak samo jeśli w ciągu, nie wiem, 5 minut coś spadnie o 4%, zostanie zakupione, musi być ten minimalny czas, czyli poniżej 10 minut, powyżej 5%, to znaczy, i to jest opcja, o której mówimy, opóźnienie tego naszego zakupu. Tutaj możemy właśnie wpisać 5 minut, wtedy jeszcze poczeka sobie po spełnieniu warunków, aplikacja poczeka, jeśli warunki będą korzystniejsze, to dopiero dokona zakupu, jeśli nie będą korzystniejsze, to zrezygnuje z tego zakupu.
Tutaj funkcja, o której pisałem jako tutaj stop loss, mamy stop loss, standardowy stop loss, każdy powinien wiedzieć, co to jest stop loss, czyli taka ochrona przed stratą. Na jaką maksymalną stratę sobie pozwalamy? My tutaj gramy dosyć ciasno, jest to i tak skuteczne. 2% stop loss jest dosyć takim tutaj stop lossem bezpiecznym. Przy większych tam jakichś tam, szukając mocniejszych spadków, tutaj mamy te opóźnienie stop lossa, żeby na przykład nie wycinało nam go w sekundę od razu przy takich świeczkach, takich szpilkach. Możemy sobie opóźnić, że dopiero po zakupie, po minucie ten stop loss jest wystawiony. Oczywiście jeśli cena będzie po tej minucie o 3% poniżej ceny, no to sprzeda od razu z tą stratą 3%. Są zalety, są wady. Przy większych spadkach, szpilkach takie opóźnienie stop lossa jest potrzebne i powinno często pomóc w osiągnięciu zysku. Znaczy zysku. Mówimy tutaj, aplikacja służy do zakupów, najkorzystniejszych zakupów. No to czy osiągniemy zysk, to już zależy. Możemy kupić, wiadomo, możemy kupić jakiegoś altcoina 80% poniżej ceny rynkowej, ale nic nie zagwarantuje nam tego, że on odbije. To też trzeba się z tym liczyć. To nie jest maszynka do zarabiania pieniędzy, ponieważ takie nie istnieją. Ale na pewno jest to dużo, dużo ciekawsze niż na przykład to, jak ktoś wchodzi sobie po prostu w altcoina pod wpływem emocji, czy bo wydaje mu się, że jest nisko, a wiemy, jak to jest, jak działa psychologia. Czasem coś kosztuje dolara, mówimy, że jak będzie kosztować 50 centów, to kupimy, a kosztuje na przykład 3 centy i nadal się tego nie chce kupić, bo tak działa niestety psychologia, tak jest w krypto. A tutaj gramy krótkie ruchy, chodzi nam o odbicia szybkie. Często transakcje są realizowane w ciągu minuty. Rekordzista miał 25 zamkniętych pozycji zyskiem w ciągu chyba 4 minut. To w praktyce nie jesteśmy realnie czegoś takiego zrobić, a narzędzie wykonuje tą pracę, no, w ciągu jednej sekundy potrafi wykonać obliczeń, no, około 1000, myślę, że obliczeń wykonuje na wszystkich altcoinach, jeśli byśmy zaznaczyli łącznie z przeliczeniem cen, także tutaj mamy narzędzie, które naprawdę wykonuje dużo pracy. Dobra, mamy jakieś pytania?
Okej, ja nie widzę pytań. Także chyba na większość było już wcześniej. Także słuchajcie, dzięki wielkie, jak zwykle.
Dzięki.
I dziękuję również wszystkim. Widzimy się na live streamach. Także to by było tyle. Udanego wieczoru. Trzymajcie się.